Witam, Bogusz Kasowski, czwartek, 17 czerwca. Z surowcowych info zaczniemy dzisiaj od ropy naftowej, która zdaniem niektórych handlowców ma szansę jeszcze nawet w tym roku osiągnąć cenę 100 dolarów za baryłkę. Wynika to z prostej kalkulacji, która gdzieś tam zaczęła się pojawiać, że jeżeli popyt oczywiście przewyższy podaż, czyli w tym momencie już mówimy o tym etapie, kiedy ten popyt jest nieco wyższy niż podaż, ale kiedy on wróci, ten popyt do poziomów przedpandemicznych, a Mercuria, czyli jedna z firm zajmujących się m.in. handlem ropą naftową i produktami pochodnymi, prognozuje, że jeszcze w tym roku zobaczymy poziomy przedpandemiczne, czyli w okolicach 100 milionów baryłek zapotrzebowania, to w tym momencie dyrektor generalny Gunvor Group, która to obracała średnio 2,7 miliona baryłek dziennie ropy w ubiegłym roku, stwierdził, że odpowiadając na pytanie, czy ropa może wrócić do ponad 100 dolarów za baryłkę, odpowiedział oczywiście, że tak. W tym momencie jest to już bardzo wysoka cena, biorąc pod uwagę, że w ostatnich dniach widzimy na ropie całkiem mocny, nadal kontynuowany trend wzrostowy. On nie jest jakiś bardzo gwałtowny, jednakże bez problemu daje się zauważyć, że jest on kontynuowany. Również mamy kolejne tygodnie spadku zapasów, więc tutaj naprawdę w przypadku ropy dzieje się całkiem sporo. Myślę, że jakaś szansa na ewentualną zmianę będzie miało posiedzenie OPEC Plus 1 lipca, ale tu oczywiście musimy poczekać do tego 1 lipca i w tym momencie prognozowanie tego, co zrobi OPEC, który przecież w lipcu kończy planowane zwiększanie podaży ropy naftowej ze swoich źródeł. Czy będzie kontynuował zwiększanie podaży, czy też się wstrzyma chwilowo, zobaczymy. Prawdopodobnie przy tak wysokich cenach jest szansa, że będą zwiększali tą podaż stopniowo przez kolejne miesiące, być może ustalą to na okolice 500-600 tysięcy baryłek miesięcznie, sumarycznie z całego OPEC Plus, i wtedy myślę, że byłoby to dość ciekawe. Z drugiej strony oczywiście wszyscy czekamy na to, co prognozowałem już w ubiegłym roku, czyli na powrót eksportu z Iranu, oficjalnego eksportu z Iranu. Natomiast biorąc pod uwagę raz, że te rozmowy nie toczą się w jakiś sposób dynamiczny pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Iranem. Dwa, Iran nadal eksportuje, więc myślę, że Iran nie będzie w stanie tak gwałtownie zwiększyć tego eksportu, nawet jeżeli będzie mógł oficjalnie to zrobić w porównaniu do poziomów, które już teraz są obecne na rynku wolumenów ropy z Iranu, więc myślę, że tutaj mówimy o przyroście. Powiedzmy, że wrócimy w okresie w trzecim kwartale do umowy nuklearnej, zostaną zniesione sankcje na eksport ropy z Iranu, to myślę, że możemy mówić o jakichś dodatkowych 400-500 tysiącach baryłek dziennie, czyli w tym momencie pytanie, czy OPEC Plus będzie już prognozował tego typu wielkość po swoim spotkaniu 1 lipca, czy też nie.
W kwestiach technicznych i formalnych standardowo proszę Was o lajki, komentarze, bo to zawsze pomaga w zasięgach, też jest jakąś formą tutaj komunikacji między nami. I też chciałbym poinformować, z przykrością, bo z przykrością, że jest to ostatni program w czerwcu. Wracam z kolejnym programem w czwartek, 1 lipca. A to wynika po prostu z tego, to co mówiłem ostatnio, urlop też jest człowiekowi czasem potrzebny. I w tym momencie odcięcie się od internetu, od pracy też jest niestety koniecznością. Materiały na poniedziałek, aktualności powinny być w miarę zbliżonej formie do normalnych w słowie pisanym. Czwartek, 24 czerwca nie będzie żadnych aktualności. Poniedziałek, 28 czerwca te aktualności się pojawią prawdopodobnie w ograniczonym stopniu i z opóźnieniem prawdopodobnie nie o 14, a nieco później, ale jakieś informacje powinny się pojawić, tak więc nie będzie tak, że nie będziecie mieli w ogóle żadnych informacji z mojej strony od dzisiaj, po dzisiejszym programie, tylko one będą oczywiście rzadziej, one będą oczywiście w nieco innej formie, nie wideo, ale coś się pojawi. Nie przedłużając, zajrzyjmy na wykresy. Zaczynając od ropy naftowej, tak jak mówiłem, jesteśmy w trendzie wzrostowym. Ten trend tak naprawdę z pewnymi korektami od marca jest ciągły, tak? Ciągle wyższe szczyty, wyższe dołki i tutaj się po prostu w tym względzie nic nie zmienia. W kontekście samej ropy jest parę różnych informacji, to między innymi tutaj od Matthew Smitha, dyrektora do spraw badań towarowych w Clipper Data, ponieważ rafinerie przetwarzają ponad 16 milionów baryłek dziennie, a eksport nadal jest stabilny, trudno będzie uniknąć ciągłych spadków zapasów, gdy zbliżamy się do szczytu letniego sezonu podróżowania. Dotyczy to oczywiście zapasów ropy naftowej w Stanach Zjednoczonych, które w ubiegłym tygodniu spadły o 7,4 miliona. Jest to kolejny tydzień z rzędu spadków i tutaj wzrosło też wykorzystanie rafinerii do 92,6% całkowitej zdolności produkcyjnej, więc tutaj pozytywnie dla ropy jest i nadal, tak jak mówię, nie widzę szans, żebyśmy tutaj zaliczyli jakąś głębszą korektę. Oczywiście ona by się przydała, ponieważ mamy ten ruch wzrostowy.
od tego 21 maja, czyli praktycznie już miesiąc ciągłych wzrostów bez większej korekty. Jakaś korekta by się przydała, natomiast jeżeli zejdziemy o 3 dolary, to będzie to już naprawdę dużo moim zdaniem i to będzie taki maks, jeżeli chodzi o korektę, chyba że oczywiście mówimy o jakiejś zmianie trendu, ale jednak mimo wszystko korekta na 2-3 dolary miałaby szansę, zwłaszcza że te świeczki wskazują, wczorajsza, jeżeli dzisiejsza będzie wyglądała tak samo, że jednak jest szansa na taką korektę około 2-3 dolarów, ale czy tak się stanie, powiem szczerze, że nie wiem, bo możliwe, że rynek po prostu nas wyciągnie jednak bardzo mocno nadal w górę. W kontekście gazu ziemnego zobaczcie, że nie przebiliśmy się jakoś mocno powyżej tego 3,34, które mieliśmy tutaj wyznaczone przez FI, bo możemy sobie teraz przenieść na ostatni szczyt, ten z 15, czyli z wtorku z 15 czerwca, 3,38, czyli takie niecałe 3,40. No i widzimy, że tak naprawdę jesteśmy na poziomie 3,25, który nas zatrzymuje, chwilę niżej jest 3,16. I powiem szczerze, że te poziomy są według mnie już dość wysokie, choć w tej chwili prognozy tego jeszcze nie mówią, bo popyt wraz z eksportem ma w tym tygodniu wynieść 89,4 miliarda stóp sześciennych. To jest 0,7 miliarda mniej niż prognozowano w piątek, o czym mówiliśmy w poniedziałek. W przyszłym tygodniu też ma być taki sam poziom. To weźmy pod uwagę jeszcze, że zapowiadane są potężne upały w Kalifornii, w środkowej części Kalifornii spodziewane jest jeszcze nawet 46 stopni powyżej zera, więc tutaj myślę, że klimatyzatory będą zużywać potężnie. Oczywiście prognozy już zakładają, że będzie potężne zużycie prądu. Prognozuje się, że największe zużycie osiągnie szczyt w dniu dzisiejszym, w czwartek, w godzinach wieczornych, kiedy skończą się dostawy z paneli słonecznych, a wciąż jeszcze będzie na tyle gorąco, żeby używać klimatyzatorów, więc myślę, że Kalifornia dzisiaj może dostać mocno po tyłku, jeżeli chodzi o prąd. I to może nam chociażby chwilowo zwiększyć zapotrzebowanie na gaz ziemny, bo Kalifornia też może importować również, jeżeli chodzi o gaz, o prąd, energię elektryczną z innych stanów, w przeciwieństwie do Teksasu. Więc tutaj możliwe, że inne stany po prostu będą zwiększały spalanie i to zużycie, ten popyt będzie faktycznie wyższy niż te 89,4, które jest prognozowany. Bo prawdę mówiąc jest dość niski ten popyt, no ale to już nie, bym powiedział, nie moja kwestia. Z kolei jeżeli chodzi o jakieś kwestie produkcyjne to jest 91,6 miliarda stóp sześciennych na chwilę obecną w czerwcu. Przepływ do terminali eksportowych 9,7, eksport rurociągami 6,7, czyli nadal utrzymujemy rekordowy wynik, czyli jest całkiem, całkiem nieźle. Jeżeli chodzi o kwestię jeszcze prądu, bo myślę, że też warto wspomnieć, rząd Brazylii przygotowuje tymczasowy dekret, który może doprowadzić do racjonowania energii elektrycznej. Wspominałem o tym w kilku ostatnich programach, że jest problem z wodą w Brazylii, która to jest źródłem prądu w tak naprawdę ponad 60%, jeżeli chodzi o ten kraj. Więc myślę, że tutaj mamy problem, duży problem, jeżeli chodzi o kwestie właśnie związane z prądem w Brazylii w najbliższym czasie. Czy to przejdzie? Prawdopodobnie w przyszłym tygodniu, ponieważ w tym tygodniu jeszcze ma podejmować Kongres brazylijski decyzję o prywatyzacji jednej ze spółek energetycznych. W efekcie tego typu dekret mógłby odbić się negatywnie na jej wycenie, na innych kwestiach, więc myślę, że poczekają, aż kongres klepnie tą prywatyzację i dopiero później będzie wiadomo, czy będzie mowa o konieczności racjonowania energii elektrycznej, czyli po prostu ograniczenia podaży. I tyle, jeżeli chodzi o gaz, bo dla mnie ten gaz jest jeszcze za wysoko. On powinien zejść niżej. Te upały, jeżeli faktycznie tylko dzisiaj się skończą, to myślę, że mamy sporą szansę na zejście cen gazu w przyszłym tygodniu niżej. Jeżeli te upały będą kontynuowane w Stanach Zjednoczonych w przyszłym tygodniu, to będzie tutaj oczywiście kwestia pozostania w tych przedziałach, natomiast jeśli te upały się skończą, powinniśmy zejść spokojnie poniżej 3,2 w tym gazie, a nawet i niżej, gdzie te poziomy FIBO, co są, po prostu są naszymi granicznymi poziomami. Tutaj mamy to 2,93, później SMA 50 200 i tutaj to są te poziomy, których powinniśmy się mniej więcej trzymać. W przypadku złota mamy bardzo potężny spadek w dniu wczorajszym, ponieważ to jest kwestia Fedu, gdzie w dniu wczorajszym Fed zaczął zapowiadać, 11 z 18 pracowników Fedu zaczęło zapowiadać, że w przyszłym roku, przepraszam, w 2023 roku będą co najmniej dwie podwyżki stóp procentowych o ćwierć punktu procentowego. Również jest kwestia tego, że inflacja może się okazać wyższa i trwalsza niż oczekiwano. Prognozuje się, że w tym roku może sięgnąć w Stanach nawet 3,5%. Choć w długim terminie w papierach Fedu nadal wisi inflacja na przyszły rok w okolicach 2,20, a w dłuższej perspektywie czasowej ma wynieść po prostu 2%, co wydaje mi się bardzo nierealne albo bardzo zafałszowane, ponieważ raczej tak niskiej inflacji w najbliższych latach mieć nie będziemy. Jednak decyzja Fedu, czy też informacja Fedu pozwoliła zepchnąć ceny złota w sposób bardzo, bardzo gwałtowny.
Co jak widzimy na wykresie godzinowym na złocie, no mieliśmy 50-dolarowy spadek w 3 godziny, więc tutaj naprawdę mega, mega duży spadek, dość szybki, dość gwałtowny. Nawet myślę, że jakbyśmy się przerzucili na niższe interwały, to możemy zobaczyć, jak to wyglądało, tak? Pierwszy spadek po tutaj informacjach Fedu, to w tym momencie mieliśmy spadek o prawie 15 dolarów. Naprawdę, naprawdę mocny spadek, więc rynek złota zareagował bardzo, bardzo mocno. Zdaniem niektórych zareagował oczywiście w sposób mocno spekulacyjny, bo jednak mówimy o prawdopodobnej podwyżce stóp procentowych w 2023 roku. Nawet nie w przyszłym, a w 2023, czyli kawałek dalej od nas. Ale rynki właśnie mają tendencję do wyceniania przyszłości, nawet tej odleglejszej. Zresztą w przypadku wielu instrumentów zaczynamy mówić już o sezonie 22-23, więc już powoli rynki się do takich rzeczy przygotowują. To jest nieuniknione jednak. Tutaj oczywiście Fed dalej będzie skupował co miesiąc papiery wartościowe za 120 miliardów dolarów, więc dodruk trwa. Stąd myślę, że w perspektywie złoto powinno się nam zatrzymać na tym 1800. Nie powinniśmy tego 1800 przebić mocno, albo inaczej. Prawdopodobnie 1800 przebijemy, ale na chwilę. Takie czyszczenie stop lossów, takie zejście nawet o 30-40 dolarów, żeby wyczyścić stop lossy i wrócić powyżej 1800. I myślę, że wtedy mamy sporą szansę właśnie na utrzymanie tego poziomu i to jest scenariusz na dzisiaj, na jutro i na poniedziałek i na wtorek. Takie najbliższe 4 sesje myślę, że będą kluczowe dla złota. Jeżeli wtorek, środa będziemy powyżej 1800, to powinniśmy już do końca miesiąca być powyżej 1800 i pozostawać w tych wysokich cenach. Jeżeli nie, no to oczywiście zmiana scenariusza i szukamy gdzieś zejść niżej, nawet poniżej 1700, tak jak tutaj mamy ostatni dołek z marca tego roku. W przypadku cen miedzi mamy też spore zejście, ale związane jest ono właśnie z tym, że Chiny chcą troszkę uwolnić zapasów miedzi ze swoich zapasów, że strategicznych rezerw. Natomiast Citi szacuje, że chińskie rezerwy państwowe wynoszą obecnie około 2 milionów ton miedzi i że jeżeli zostaną wypuszczone na rynek, to raczej nie będą to jakieś duże ilości, tylko minimalne, więc myślę, że kiedy faktyczna ilość się pojawi, to mamy szansę na powrót do trendu wzrostowego, jeżeli chodzi o ceny miedzi, bo tutaj, jak widać, rysuje się nam trend spadkowy i to taki, bym powiedział, dość jasny, dość precyzyjny, mamy ładny kanał spadkowy. Zobaczymy, przeszliśmy przez SMA bez większych problemów. SMA jest w tej chwili oczywiście oporem. Wsparcie mamy troszkę powyżej 9140 na pierwszym FIBO, które tutaj mamy i później mamy wsparcie oczywiście na 9000. Też myślę, że narysujemy linię poziomą, żeby tutaj nie uciekło nam to, że tu jest te 9000 i myślę, że w tym przedziale, jeżeli te ceny spadkowe się nam nie zatrzymają, bo myślę, że Chińczycy aż tak szybko nie ujawnią, ile tej miedzi chcą wyrzucić na rynek, to myślę, że mamy szansę na zejście do tych poziomów w okolicach 9000, do tej strefy 99140 w najbliższym czasie i po prostu od tego momentu powinniśmy mieć już odbicie. Ale jak oczywiście to będzie, to się przekonamy. I tak, przeskakując z przemysłowych rzeczy oczywiście na nasz tradycyjny zestaw, czyli na kawę, widzimy tutaj pewną korektę, choć Citi prognozuje, że susza w Brazylii uszkodziła i tegoroczne, i przyszłoroczne zbiory, wpłynęła negatywnie, więc tutaj docelowo bank prognozuje dalsze wzrosty cen, mimo że wyszliśmy z tej strefy konsolidacyjnej, z tej strefy inside barowej. Wyjście, zobaczcie, że w tych dwóch świeczkach wyjście z tego inside bara, myślę, że tutaj powinniśmy sobie zrobić większe zbliżenie. O. Zobaczcie, że to wyjście z inside'a jednak no, było dość gwałtowne, bo tutaj pomiędzy low a open mamy oczywiście 5 centów niecałe. Tutaj ta świeczka, która była tą świecą zewnętrzną, ona pomiędzy open a high miała troszkę więcej, bo miała 7, no ale jednak 5 a 7 to jest niewielka różnica w tym kontekście oczywiście. Jestem świadom, że tu mówimy o 30% wielkości świeczki, ale kolejnego dnia zostało to też troszkę jeszcze zgonione, kolejny cent niżej, więc naprawdę mówimy o dość zbliżonych wymiarach tych świeczek. Pozwolę sobie to narysować w dwóch kontekstach. O, widzicie, że niewiele tak naprawdę odstaje nam tutaj od, niewiele zabrakło, żeby mieć 1 do 1 wyjście z inside'a, więc stało się, nie jest to może jakieś bardzo mega gwałtowne, nie jest kontynuowane, ale na chwilę obecną wygląda na to, że jest troszkę do dołu. Jest to spowodowane tym, że eksport z Kolumbii wraca do normy, też pewne opady są spodziewane w Brazylii w najbliższych dniach, aczkolwiek prawdopodobnie będą one za małe. Natomiast eksport z Kolumbii zdaniem rządu będzie wracał do normy w kontekście kilkunastu najbliższych tygodni, 2-3 miesiące będą prawdopodobnie nadganiać te zaległości eksportowe z Kolumbii, więc tutaj myślę, że ten eksport z Kolumbii będzie oczywiście zwiększony maksymalnie. Pytanie, jaka jest dostępność statków, kontenerów w regionie.
i czy będą odbiorcy, którzy będą chcieli kupić nadal kawę kolumbijską, bo pamiętajmy, że jeżeli mieliśmy problem z dostawami, to część odbiorców oczywiście przesunęła sobie dostawę, ale część już zaczęła szukać alternatywnych źródeł kawy. Mimo że oczywiście kolumbijska kawa, na przykład brazylijska, to są jednak zupełnie różne odmiany tej arabiki, różniące się jakością, ale to już jest, bym powiedział, mniej istotna rzecz, bo po prostu przez jakiś czas będzie stosowana domieszka kawy z Brazylii, można ją złożyć w czasie, więc pytanie, jak tutaj dostawcy, odbiorcy tej kawy kolumbijskiej będą chcieli zrealizować swoje zamówienia i czy w ogóle będą chcieli to zrobić. Stąd tutaj jakaś perspektywa, no, korekcyjna na tym rynku tak naprawdę powinna być. Tak jak mówiłem, mamy tutaj bardzo silną strefę, ona już w tej chwili jest pod SMA 55, więc no dalej jest to trend wzrostowy. Jeżeli byśmy zatrzymali spadki na tym poziomie, to nadal mamy przecież trend wzrostowy. Zobaczcie, że nie jest to może idealna linia trendu, ale jednak wyższe szczyty, wyższe dołki są nadal zachowane. Bo mamy wyższe szczyty, wyższe dołki, tutaj mamy wyższy szczyt, tutaj mamy pewną konsolidację, wyższy dołek nadal, tak? W kontekście tego ostatniego dołka on jest nadal wyższy, bo jednak ze 149 centów na 154 to jest nadal wyżej. Zobaczymy, jakaś korekta. No na razie mamy po prostu tak jakby przymierzanie się do korekty w trendzie wzrostowym. Takie typowe w zasadzie by można było powiedzieć, że mieliśmy dojście do lokalnego szczytu, dwie nieudane, trzy nieudane próby ataku tego szczytu. No i to teraz powinniśmy zacząć spadać. Perspektywy jednak przyszłorocznych, przyszłosezonowych zbiorów będą jednak mocno obciążały, więc jeżeli będziemy mieli faktycznie suszę i ta susza zacznie sięgać kolejnych krajów z kawą, co prawda w Indiach monsun się już zaczął, przyszedł trochę wcześniej i jest bardzo obfity, więc tutaj jest szansa, że Indie nie będą miały żadnych problemów z uprawami rolnymi, super. No ale z drugiej strony z ostatniego programu poniedziałkowego wiecie, jak wygląda ogólnie sytuacja, że ta susza dotyka większej ilości krajów, w tym również kawowego Meksyku. Więc myślę, że jeżeli będą się pojawiać kolejne kraje, które mają problem z suszą, na przykład Wietnam, czy inne tutaj kraje, czy Indonezja, to może się okazać, że te ceny nam nadal będą rosły. Tak więc na chwilę obecną to wygląda po prostu tak z technicznego punktu widzenia. Zaatakowali szczyt, nadal jesteśmy w trendzie wzrostowym, ale zaczyna to wyglądać tak, jakbyśmy mieli mieć jakąś głębszą korektę nawet do tych 142 centów za funt na rynku kawy.
Na rynku cukru mamy kontynuację zejścia, ale zobaczcie, że nadal jesteśmy w tym samym przedziale, jesteśmy tak naprawdę od 20 kwietnia pomiędzy 16,5 a 18 centów, czyli to no, można coś już próbować rozegrać, ale jeszcze to nie jest jakiś potężny zasięg, żeby tutaj kombinować coś większego na tym rynku. Stąd myślę, że na tym rynku raczej w takim przedziale będziemy się kręcić w najbliższym czasie, bo jednak tak, ponownie pogoda. Indie, wysoka, fajny monsun wcześniej, mokro, będzie więcej cukru, będzie więcej trzciny cukrowej, będzie ona soczystsza, jeżeli to jest właściwe słowo, proszę o poprawienie, jeżeli się mylę, bardziej soczysta to na pewno, natomiast soczystsza chyba też. Z drugiej strony oczywiście susza Brazylia, tak, tutaj w ten region jest mocno problematyczny, plus oczywiście inne kraje. Susza w Tajlandii też jest problematyczna dla cukru, no bo jednak jest to region, w którym też mamy sporo cukru. Aczkolwiek jeżeli chodzi o cukier z Tajlandii, to Wietnam nałożył opłatę antydumpingową w wysokości ponad 47% właśnie na produkty cukrowe z Tajlandii, więc całkiem, całkiem nieźle. Starałem się oczywiście walczyć z tymi kwestiami jakiegoś dumpingu ze strony Tajlandii. Chciałem jeszcze na rynku kakao raczej się nie spodziewajmy dużych ruchów, ponieważ Citi prognozuje, że długi czas będziemy w okolicach tych 2400, że to będzie taka średnia cena w najbliższym czasie. Wynika to z faktu, że Citi zwiększyło prognozy nadwyżki na ten rok na kakale. Ma być sumarycznie 225 tysięcy ton nadwyżki surowca, co de facto oznacza, że zwiększyli tą propozycję nadwyżki o 75 tysięcy ton. W przyszłym roku, w przyszłym sezonie nadwyżka na rynku kakao ma wynieść 100 tysięcy ton, więc nadal też bardzo duża. Powiem szczerze, że nie wiem, jak wygląda kwestia magazynowania kakao, czy jest to jakiś większy problem, czy też nie w takim dłuższym okresie, bo skoro dopiero za 2-3 sezony mamy się spodziewać zrównoważonego popytu i podaży, tudzież niedoborów podażowych, to jeśli oczywiście surowiec będzie przechowywany, tak, myślę, że mielone kakao chyba można przechowywać, z zielonym jest gorzej, to jest odwrotnie niż z kawą, jeśli dobrze kojarzę, ale też głowy nie dam, więc tutaj też nie chcę, żebyście się mocno przywiązywali do tej kwestii.
Temat do czytania jednak, bo jednak nie wszystko wiadomo, że człowiek jest w stanie zapamiętać. Pewnie o tym kiedyś czytałem, nie? Więc tutaj jak najbardziej to gdzieś na pewno było. Natomiast no nie spodziewajmy się wysokich wzrostów. Myślę, że w perspektywie najbliższych 2 tygodni, jeśli byśmy mieli się poruszyć, no to 2370 dolarów za tonę plus ewentualnie do 2500. Dlaczego perspektywa wzrostowa? Pogoda. Też ponownie pogoda. Jeżeli będziemy mieli fajne opady na wybrzeżu Kości Słoniowej, to oczywiście będą spadki. Jeżeli będziemy mieli też kwestię suszy, bo już to jednak tam jest upał w tej części Afryki, to braki opadów mogą nam wywołać właśnie te jakieś drobne wzrosty cen nawet o te 100 dolarów. Ale to bardzo krótkoterminowo, bardzo szybkie będą tutaj reakcje na prognozy pogody dla tego regionu. Jeśli chodzi o softy, na stronie surowcowej info macie też o cytrusach z ostatniego raportu Crop Production. Polecam wykresik na stronie surowcowe.info, a my jeszcze sobie zerkniemy na jakiś surowiec z tych surowców typowo rolnych. I soja, zobaczcie, jak soja kontynuuje nam ten trend, tą korektę tak naprawdę i zobaczcie, że wróciliśmy z tych bardzo wysokich poziomów 1650 centów, wróciliśmy do tego przedziału, który tutaj mieliśmy zaznaczony od połowy lutego do połowy kwietnia. Czy się zatrzymamy tutaj? Powiem szczerze, że nie wygląda to na to. Tutaj byliśmy w tym przedziale, weszliśmy w niego będąc w trendzie wzrostowym, przeszliśmy w jakąś niewielką konsolidację i teraz wyszliśmy wyżej. Trend, linia trendu jest na pewno przełamana, to już możemy ją sobie usunąć. Zresztą SMA 55 nam też wisi jako linia trendu, więc tutaj nie ma co kombinować. Przetwórstwo w maju soi w Stanach Zjednoczonych wzrosło względem kwietnia o 3 miliony ponad to buszli, ale było o półtora ponad miliona mniejsze niż były oczekiwania analityków, więc tutaj kontynuacja trendu spadkowego jest nadal, bym powiedział, w cenie. W tym momencie oczywiście musimy być bardzo uważni, jeżeli chodzi o soję, bo myślę, że możemy zejść niżej. I co prawda mamy tutaj oczywiście do ostatniego szczytu, trzeba by to FIBO poprawić, więc już w tym momencie przenosimy sobie na potwierdzony szczyt 1668 centów, żeby być bardzo precyzyjnym. Zobaczcie, że FIBO w tym momencie zaczęło się nam zbiegać z tą linią, którą mieliśmy wyznaczoną wcześniej na 460, to jest też ostatni szczyt. W tym momencie było tutaj jakieś zatrzymanie w tym przedziale 460-466.
Tutaj również mieliśmy niewielką korektę od tego, więc myślę, że jeżeli byśmy dotknęli 1341, a jest bardzo prawdopodobne, że w najbliższych kilku sesjach do tych poziomów zejdziemy, to jest szansa na jakieś przynajmniej niewielkie, takie w okolicach 40-50 centów odbicie. Ale jak będzie, to oczywiście się przekonamy w niedalekiej perspektywie. A ja ze swojej strony dziękuję Wam bardzo za uwagę, dziękuję za te kilkanaście, ostatnich kilkadziesiąt tych programów, które mieliśmy tutaj tak naprawdę bez większych przerw. I tak jak mówię, no trzech najbliższych programów nie będzie, widzimy się w lipcu. Aktualności w najbliższy poniedziałek jak najbardziej pisane będą i też na moich social mediach się pojawią, na Facebooku, czy w Twitterze, czy na LinkedInie. Poniedziałek 28 też będą, aczkolwiek z jakimś tam poślizgiem czasowym najprawdopodobniej. Programów trzech najbliższych nie będzie, widzimy się w czwartek 1 lipca. Tak więc dzięki wielkie, udanych transakcji, samych zielonych i do zobaczenia na początku lipca.